Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę akant bałkański. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Akant jest rośliną z rodziny akantowatych, naturalnie występującą na terenach północnej Afryki. Najbardziej rozpowszechniony jest w Portugalii i Hiszpanii. Akant bałkański, nazywany też węgierskim, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z rejonów Bałkanów. Okazała bałkańska bylina o atrakcyjnych ciemnozielonych liściach i kwiatach. Liście odziomkowe tworzą gęste kępy. Pojedyncze liście długie do metra wysokości. Kwiatostany wysokości ponad metr. Kwiaty biało-różowe, często z fioletowym. Kwitnie od czerwca do sierpnia. Jest to roślina mało wymagająca i dość plenna. Wyrośnie na każdej glebie, choć preferuje te żyźniejsze i luźne, najlepiej niezbyt suche. Akant lubi miejsca zaciszne, osłonięte od wiatru. Dobrze sobie radzi pod wysokimi drzewami. Pasują do ogrodów wiejskich, naturalistycznych i angielskich, są obowiązkową pozycją w ogrodach śródziemnomorskich. Ogólnie akant dobrze sprawdza się w ogródkach żwirowych. Sadząc akanty w naszych ogrodach postarajmy się w pierwszych latach okryć rośliny na zimę. Dorosłe rośliny są już bezpieczne.